Cześć Wam, moi drodzy. Dzisiaj w porównaniu do wczorajszego dnia mamy jeszcze trzy wydarzenia. To znaczy trzy wydarzenia. Mam nadzieję, że zdąży się filmik wrzucić przed jedenastą. No, więc mamy, mamy wydarzenia na euro, na U S D i na kadzie. Wydarzenia na euro i na U S D nie powinny mieć jakoś wielkiej albo takiej no, ogromnej zmienności, ale wydarzenia na kadzie mogą tym rynkiem ruszyć. Mm, więc tutaj na kada radzę uważać, ale na euro czy na U S D to, to już tak naprawdę wasza decyzja. Zresztą wszystko to jest wasza decyzja, ja tylko mogę, mogę coś zasugerować. Ale ja ogólnie mam taką, taką technikę, że lubię grać pod wydarzenia, ale oczywiście szukając wcześniej tej pozycji i wcześniej ją zabezpieczając, więc oprócz wydarzeń makroekonomicznych dzisiaj w planach mamy no te walory co wczoraj głównie, bo, bo nadal są w dobrym miejscu, oprócz Bitcoina, ale to przejdziemy do tego za chwilę. Jeżeli chodzi o złoto, ta pierwsza strefa została rozjechana, nie został pokazany tam żaden sygnał, więc wejścia nie było, czyli no, analiza nieudana, ale, ale tak naprawdę dalsza część tej analizy nadal trwa, czyli ja sobie tą strefę usuwam i o niej na razie zapominam. Ale mamy tą drugą strefę, o której mówiłem, gdzie mo- mo- mogliśmy zejść do niej i nie wykluczałem tego. Tylko teraz tak naprawdę no zobaczymy, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Reakcja na razie, na razie na tą strefę jest całkiem fajna, ale zanim jeszcze dostaniemy wzrosty gdzieś po ten wierzchołek, czyli po zrobienie tego głównego take profitu, radziłbym, radziłbym jeszcze uważać na coś takiego, czyli na tą czerwoną strefę, która zaczyna się od w okolicach dwa tysiące piątego do dwa tysiące piętnastego. Na to radziłbym uważać, no bo stąd możemy dostać, dostać nowe dołki i wcale nie jest to wykluczone, więc, więc tak to wygląda. Najbezpieczniej będzie, jeżeli, jeżeli o wzrostach zaczniemy myśleć dopiero po pokonaniu tej czerwonej strefy, czyli o, o tych wartościach, o których mówiłem przed chwilą. Dla mnie będzie to całkiem, całkiem fajne miejsce do zainteresowania. No ale zobaczymy tak naprawdę, co, co tutaj się wydarzy. Czyli taki mały update'ik złota na, na ten moment.
A teraz przejdźmy do następnego waloru. Następnym walorem jest funt do dolara amerykańskiego, czyli to, co też robiliśmy wczoraj, to nic nie będzie, naprawdę nic nie będzie nowego. No i tutaj podobnie, podobnie jak na złocie, też strefa, którą wyznaczałem tak naprawdę na filmie, co mówiłem, że jest bardzo prawdopodobne, że w cudzysłowie pęknie, no została po prostu rozjechana, czyli ja ją sobie usuwam. I teraz tak, tutaj na, na G B P U S D sprawa zaczyna wyglądać tak naprawdę od początku, bo tak jak mówiłem wczoraj, że mamy tutaj złamanie, tutaj mieli, no tutaj mieliśmy złamanie, tutaj mieliśmy później wybicie i kolejne wybicie, no ale niestety no tu nie wytrzymało, tak? Tutaj były próby, e, próby utrzymania tego, żeby, no żeby to wzrosło, no niestety to się nie utrzymało i była tylko jedna zielona świeczka i później wybicie tego wszystkiego, więc, yy, więc po prostu sprawa zaczyna się od początku. Co to znaczy od początku? To znaczy, że dopiero, e, dopiero po pokonaniu tej czerwonej strefy e, będę miał miejsce, albo będę się interesował dopiero, dopiero longami z tej niebieskiej strefy. Oczywiście ta niebieska strefa cały czas działa, wartości podawałem w poprzednim filmiku, a czerwona strefa ma wartości od jeden dwadzieścia cztery dwieście do jeden dwadzieścia cztery prawie czterysta. Więc, więc tutaj dla mnie, dla mnie ta strefa też będzie do, do ewentualnych szukaniu shortów, ale to już nie będę Wam narzucał mojej techniki, bo to nie każdemu może pasować. Czyli dla mnie z tego miejsca jest całkiem realne wybicie nowego dołka, albo przynajmniej jakaś korekta, żeby można było poszukać ewentualnych lokalnych longów. A jak, a jak uda się przebić, przebić tą strefę, to, to nawet poszukanie korekty po to, żeby dołączyć się, dołączyć się na longi z głównym take profitem na jeden dwadzieścia pięć czterysta pięćdziesiąt. Eee, więc to taki, taki plan handlu na G B P U S D. Zobaczymy, jak to, jak to będzie i jak duża zmienność będzie na rynku i kiedy pozwoli to tą pozycję zająć. A teraz jeszcze przejdziemy do Bitcoina. Na Bitcoinie sprawa wygląda w ten sposób, że strefa, którą, którą wyznaczałem wczoraj, ta wąska strefa, no niestety nie wytrzymała. Dała reakcję, czyli dała pierwsze złamanie, czyli jakieś pierwsze możliwości do tego, żeby zająć się longami, lecz niestety tutaj w tym miejscu nie dostaliśmy żadnych złamań, czyli nie dostałem podwójnego albo nawet potrójnego potwierdzenia, które, yy, które jest mi potrzebne do tego, żebym wszedł w pozycję. No przynajmniej, yy, przynajmniej ja, yy, ja takiej techniki używam, u-, robię to bardziej bezpiecznie z tego względu, że, yy, no, że handlujemy, no, mam nadzieję, że wszyscy handlujemy realnymi pieniędzmi, yy, i, i szanujemy te pieniądze, bo nie uprawiamy hazardu, bo no, no po prostu nie jest to opłacalne. Mm, no i po prostu szanujemy i wchodzimy tylko na, na potwierdzonych, yy, na potwierdzonych rzeczach. Yy, no i co, co tutaj tak naprawdę można, yy, można by było przeanalizować i zupdate'ować? Yy, Bitcoin teraz, yy, jeżeli znajdzie się w niebieskiej strefie, czyli dwa, dwadzieścia siedem tysięcy osiemset około do dwadzieścia siedem tysięcy dwieście, jest to, jest to strefa. Jeżeli tam się znajdzie, będę zainteresowany longami, oczywiście z tymi potwierdzeniami, o których mówiłem przed chwilą, bo bez potwierdzeń można sobie wchodzić na zlecenie gdzieś powiedzmy na krawędzi albo w środku strefy, albo na końcu strefy. Jednak no nie jest to w moim stylu i no ja nie lubię tak ryzykować pieniędzy. Nie wiem jak wy, to już jest wasza sprawa, ja tutaj w to nie wnikam, ale, ale tak naprawdę te potwierdzenia no, niwelują nam te, te głupie wejścia, tak? Umówmy się. E, co tutaj można by było szukać wewnątrz? Można by było gdzieś wewnątrz szukać, e, szukać jakichś shortów, jeżeli ktoś lubi, e, grać na małych interwałach, to gdzieś tutaj w okolicach tej czerwonej strefy, czyli trzydzieści trzysta siedemdziesiąt do trzydzieści prawie sześćset, można by było, e, można by było szukać jakichś, e, jakichś ewentualnych shortów. E, no ale to, to już kwestia, kwestia indywidualna. Ja ogólnie handel na krypto mam na razie wstrzymany z wielu względów, ale to, e, o tym nie będę się dzielił. Dobra, mm, nie przedłużając, mam nadzieję, że filmik się podobał. E, jutro wlatuje albo kolejny i-, update, albo po prostu inne walory, e, i nowe wydarzenia makroekonomiczne. A tymczasem żegnam się i słyszymy się w następnym odcinku. Na razie, hej.